Vigilar que nadie supere esa línea. De momento ya la están superando. Ahí va Leo Messi. Lanza Messi. ¡Golazo! Pues no, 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 no. Si se llama Leo Messi, puede clavarla desde...
Cześć, to ja, kolekcjoner Van Persie. Dzisiaj mamy 6 grudnia, czyli Mikołajki. I z tej okazji życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i ogólnie wszystkiego dobrego. Ale dzisiaj macie obiecany filmik i mamy tak, saszetkę z FIFA 365 i 5 paczek naklejek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilka, ja może trochę oświetlenie zmienię. O tak, chyba będzie lepiej. Czekajcie, żebyście dobrze widzieli. No, myślę, że jest dobrze. To właśnie nie wiem teraz, czy zacząć od saszetki, czy naklejek, ale myślę, że od naklejek, bo saszetka jest taka bonusowa bardziej. No to pierwsza saszetka naklejek idzie w ruch. Dzisiaj wam mówię, że byłem w Rossmannie. Tam po prezent dla kolegi, bo Mikołajki, jak wiecie, wylosowałem w szkole i wam mówię, tyle ludzi było w tych sklepach. O, mamy tutaj taką potrójną kartę, moja naklejkę, przepraszam, moja powtórka. Mamy dwóch zawodników z Realu Madryt, jest to Casilla i Navas. Kolejni zawodnicy są <coughs> z Manchester United, są to zawodnicy, którzy dość niedawno przetransferowali, czy jak to się mówi, przeszli do Manchester United. Schweinsteiger nie grał wcześniej, nie pamiętam gdzie, ale Mata grał w Chelsea. No, następni to Solowyjow i Hulk, są to zawodnicy Zenitu Petersburg. Hulk jest Brazylijczykiem, a ten drugi jest Ruskiem. I mamy tak, Davida Luiza i Thiago Silva, obaj z Paris Saint-Germain. Obydwaj są Brazylijczykami. No, napastnicy. Luiz prawonożny, Silva tak samo. No to teraz kolejna saszetka.
Może je od tyłu otworzę, bo z przodu są zawsze te karty specjalne, a specjalne zawsze wolałbym na końcu widzieć. <clears throat> Mamy kolejnych zawodników Realu, są to <clears throat> wybaczcie za kaszel. <clears throat> Mamy Sergio Ramos i Rafael Varane, <clears throat> Francuz i Hiszpan. Kolejni to Ostekin i Lukas Podolski, zawodnicy z Galatasaray. I mamy kawałek takiego czegoś, nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. W każdym razie karta jest uboga, nic na niej nie widać, ale mi się zdaje, że to jest kawałek z naszej półkuli. Będzie to fajnie wyglądało w albumie, tym do naklejek. Mam tutaj tak, Neves i Oliveira z Olympiako. Nie, FC Porto, przepraszam, mi się pomyliło z Olympiako. I tutaj mamy trzech zawodników drużyny. Bo wybaczcie, ale tej drużyny nie znam. Jeszcze się przypatrzę na te logo. Herb. Nie, wybaczcie, niestety nie znam tej drużyny, ale może wy znacie, jest to takie małe literki są Moreira, Braun i tutaj pod lampką słabo widać i Burford. Teraz kolejna saszetka. <clears throat> O, już mamy, jedna karta wyszła. Niestety chyba obawiam się, że to ta najlepsza jest. Czekajcie, jeszcze nie wszystkie, jeszcze tutaj się zawieruszyły dwie. Są to tak. Ja będę to nazywał po prostu trójka, bo to chyba swojej nazwy tej karcianej nie ma, tak więc jej przydaję ci nazwę trójka. Haha. Nie no, żartuję oczywiście. Mamy tutaj tak zawodników też klubu, którego nie znam, jest to Ashour, Sobi i Samir. Kolejni to są zawodnicy Ameryki, klub Ameryka. I tak, Samudio i Alvarado. Tutaj mamy kawałek drużyny greckiej, jest to Olympiakos. <clears throat> Chyba mam już jeden tej kawałek tej naklejki, ale nie jestem pewien.
Mamy teraz zawodników Anderlechtu. Jest to piłkarz tego Kamerunu, chyba Kamerunu, już nie pamiętam dokładnie. Jest to Achampong, nie wiem, jak to się czyta, i Najar. <laughs> Mamy powtórkę Solo Wowa i Hulka. Tak więc jeżeli ktoś chce, to mogę się wymienić albo ewentualnie w gratisach je dać, jak będzie jakaś wymiana. Mamy jeszcze dwie saszetki tych naklejek, to otworzymy najpierw tą. <clears throat> I o, to tak piękne, ładna naklejka, nie powiem, bo się błyszczy. Jest to taki o, właśnie. Kolejna to jest zawodnicy. Tego klubu też nie znam. Jest to Bia Usejur i Martin Rodriguez. Mamy zawodników Galatasaray, Alin Topa i Adina również. I tutaj mamy kawałek drużyny z Urugwaju. I mamy tutaj takie zdjęcia z meczu Niemcy, Anglia i USA, Japonia. Są to wyniki 1-0 i 5-2. Taka karta. Przepraszam, naklejkę mi się strasznie z kartami myli. No to co, została nam ostatnia saszetka z tych naklejek. Może się coś szczęśliwego trafi, przynajmniej mam taką nadzieję. No to otwieramy. Filmik już z tego co widzę trwa 7 minut, prawie 10. Więc pojawi się, jak pisałem na Facebooku, pojawi się on przed 21:30 albo jeszcze wcześniej, bo ogólnie lekcje są odrobione, tak jakbym powiedział, ale jeszcze film oglądam, którego nie chciałbym przerywać. No to po tym filmie mniej więcej się wyrobię do 21, jakoś tak, to po tym czasie postaram się filmik wrzucić, a zanim mi się prześle, to też trochę czasu minie. Niewiele, ale o, mamy tutaj też trójkę zawodników z Galatasaray. Nie będę czytał ich nazwisk, bo tutaj mam dziwne, to światło tak na nich opada, że dziwnie to wygląda i po prostu nie mogę tego przeczytać, ale mamy zawodników Ajaxu, Ferrero i Shun.
Tych nie znam. I mam tak. Jeremy Mathieu i Gerard Piqué. To są moi pierwsi z Barcelony. I mamy ostatnia karta. Naklejka, wybaczcie. No i mamy tak, Nandes i Sandoval. Tak więc myślę, że te naklejki nie są jakieś najgorsze, choć mogły być oczywiście lepsze. No to mamy jeszcze tutaj do otworzenia jedną saszetkę. A w saszetce będzie... Chwila, zobaczę, czy nie ma odwróconych kart, żebym się nie ten... No to mamy tak. Sobie wezmę do tyłu ze dwie, trzy karty. Nie no, ze dwie wezmę, bo to mogły być te specjalne. I mamy, o, Key Player Sven Bender. Nie miałem tego piłkarza. Mam tak, Teammate para. Muslera na bazówce. Wiktor, Edinson Cavani i One to Watch W. Jest to Koreańczyk, jeżeli się nie mylę. No ale jeżeli bym miał podsumować ten unboxing tych, to ogólnie jestem zadowolony, nic dodać, nic ująć może być. W sumie dodać można, bo mogło być lepiej, nie było najgorzej. Ale co, tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie mojego odcinka. Subnijcie mój kanał, a <clears throat> jeszcze pojawi się info na Facebooku, pojawi się info na temat konkursu, bo planuję taki właśnie zrobić z okazji 100 subów, które jeżeli nabijecie, to będzie właśnie konkurs. No co, co więcej informacji podam w najbliższym czasie na Facebooku. Cześć!